Dzień dobry. Przedstawię Państwu tak pokrótce ofertę finansową skierowaną, znaczy dotyczącą wymiany źródeł ciepła i termomodernizacji, dedykowaną budownictwu mieszkalnemu wielorodzinnemu. Ja Państwu dzisiaj pokrótce opowiem o czym, jak wygląda drugi nabór programu. Mamy nie za dużo czasu, także serdecznie zapraszam na szkolenie, które odbędzie się pod koniec listopada z programu Ciepłe Mieszkanie. Będzie to szkolenie realizowane przez Zespół Doradztwa Energetycznego i tam już opowiemy Państwu o tym programie w większych szczegółach. A dzisiaj po prostu zaznaczę najważniejsze aspekty, które uległy zmianie w drugim naborze. Program Ciepłe Mieszkanie co do zasady jest realizowany w ramach dwóch programów, w ramach dwóch naborów. Nabór pierwszy był w zeszłym roku, nabór drugi ruszył w tym roku, rozpoczął się dwudziestego dziewiątego września, a zakończy się trzydziestego pierwszego stycznia przyszłego roku. Gdyby popatrzeć na nabór pierwszy, to Dolny Śląsk był zdecydowanym liderem w składaniu wniosków o dofinansowanie. W sumie z naszego terenu zostało złożonych siedemdziesiąt jeden wniosków na kwotę ponad dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Powiem Państwu, że te... O, trzeba coś popsułam. Że te się, o, że te siedemdziesiąt jeden wniosków to jest prawie dwadzieścia procent ogólnej liczby wniosków, które zostały złożone w Polsce. A gdyby przyrównać to, to liczby gmin na terenie Dolnego Śląska, to około czterdziestu gmin zdecydowało się na realizację tego programu u siebie. I w związku z tym, że Dolny Śląsk, na Dolnym Śląsku ten program cieszył się największą popularnością, tutaj zdecydowano się na inaugurację drugiego naboru i konkretnie miało to miejsce w Wałbrzychu, czyli w rejonie, z którego najwięcej złożono wniosków w ramach programu. Jeżeli chodzi o zmiany w drugim naborze programu Ciepłe Mieszkanie, to przede wszystkim rozszerzono katalog beneficjentów. Teraz do dofinansowania dopuszczono również najemców. Jednakże trzeba zwrócić tu uwagę, że najemcy muszą zajmować lokale mieszkalne, które są w budynkach wspólnotowych, a nie w budynkach, które należą w stu procentach do, do, do gminy. I to jest takie główne zastrzeżenie, jeżeli chodzi o najemców. I do dofinansowania dołączono również wspólnoty mieszkaniowe. Była to długo wyczekiwana zmiana, jednakże też z pewnym zastrzeżeniem, mianowicie wspólnoty mieszkaniowe muszą liczyć od trzech do siedmiu lokali mieszkalnych. W ramach drugiego naboru podwyższono również progi dochodowe w każdym z trzech poziomów dofinansowania. Tutaj, proszę Państwa, wprost przeniesiono zapisy programu Czyste Powietrze. Te progi wyglądają identycznie. Program Ciepłe Mieszkanie jest programem uzupełniającym do programu Czyste Powietrze, także można tu znaleźć bardzo dużo analogii.
W ramach drugiego naboru podniesiono również maksymalne kwoty dotacji i tutaj w tej ostatniej kolumnie możemy zauważyć dokładnie, o ile podniesiono. W poziomie podstawowym mamy wzrost o tysiąc pięćset złotych, w poziomie podwyższonym jest to już dwa i pół tysiąca do dwóch tysięcy sześciuset. W poziomie najwyższym również jest wzrost finansowy. Trzeba zwrócić tutaj uwagę na gminy, które znajdują się w wykazie gmin, w których zostały przekroczone poziomy dopuszczalne pyłów i benzoapirenu. W naborze pierwszym w załączniku było zamieszczonych trzynaście gmin z terenu Dolnego Śląska. Teraz w naborze drugim w załączniku jest wymienionych tylko dziesięć gmin. Także trzeba sobie sprawdzić, czy gmina, która wcześniej była uznana za zanieczyszczoną, nadal w tym załączniku taką jest. Jeżeli chodzi o zakres przedsięwzięcia dla osób fizycznych, to tutaj nic nie ulega zmianie. Dalej jest mowa o demontażu wszystkich nieefektywnych źródeł ciepła, zakupu i montażu nowego indywidualnego źródła ogrzewania. Jedyna zmiana, jaka tutaj doszła, to wprowadzono nowe urządzenie grzewcze, czyli kocioł zgazowujący drewno o podwyższonym standardzie. Ta zmiana też wynika wprost z programu Czyste Powietrze, bowiem tam takie urządzenie jest ujęte, no to przeniesiono to tutaj. I nadal trzeba zdemontować stare urządzenie, zakupić i zamontować nowe w okresie kwalifikowalności. Jeżeli jest podstawowe działanie zrealizowane, dopuszcza się pozostały zakres prac, pod którym rozumiemy wymianę stolarki okiennej, drzwiowej, modernizację instalacji C O i C W U, montaż rekuperacji czy wykonanie dokumentacji projektowej. Bez wymiany kopciucha nie ma pozostałego zakresu prac. Jeżeli chodzi o koszty kwalifikowane, to tutaj są dwa załączniki, które jasno wskazują, jakie są minimalne wymagania techniczne. Okres kwalifikowalności kosztów nadal pozostał bez zmian, określa go gmina w swoich regulaminach, a konkretne daty zakończenia przedsięwzięcia. Nie może ona przekroczyć nadal tego terminu trzydziestego, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli chodzi o datę rozpoczęcia, no to tutaj bezwzględnie dopiero po podpisaniu umowy z gminą. Okres trwałości nadal jest pozostawiony jako pięć lat. Jeżeli chodzi o takie główne, em, główną zmianę, która na pewno będzie z korzyścią dla samorządów, to jest podejście teraz do sieci ciepłowniczej. W naborze pierwszym była mowa o sprawdzaniu warunków technicznych i ekonomicznych przyłączenia budynku do sieci ciepłowniczej. Teraz, proszę Państwa, jest mowa o tym, że nie ma dofinansowania do lokali, do indywidualnego źródła ciepła w lokalu, jeżeli w budynku jest zamontowana, jest on podłączony do sieci ciepłowniczej, czyli jest zamontowany węzeł cieplny. Usprawni to pracę na pewno samorządów, bo wiem, że na tym tle było bardzo dużo pytań, bardzo dużo konsultacji. Wielokrotnie Państwo obijaliście się z ciepłowniami o różne informacje i po prostu były, że tak powiem kolokwialnie, tarcia. Teraz powinno to już Państwu pójść sprawniej, bo już jest mowa o tym, że albo budynek jest podłączony, albo nie jest podłączony do sieci ciepłowniczej. No i dołączona jest ta część czwarta, czyli część przeznaczona dla wspólnot mieszkaniowych. I tutaj, proszę Państwa, ja to sobie tak nazywam koszyczki. Są trzy koszyczki, w ramach których wspólnoty mogą realizować pracę. Koszyczek pierwszy to jest kompleksowa termomodernizacja z wymianą źródła ciepła. Wspólnoty mogą ubiegać się o sześćdziesiąt procent dotacji z koszów kwalifikowanych nie więcej niż trzysta pięćdziesiąt tysięcy. W koszyczku drugim do kompleksowej termomodernizacji dochodzi jeszcze fotowoltaika. Fotowoltaika ma być wykorzystywana tylko i wyłącznie na części wspólne budynku. I jeżeli wspólnota zdecyduje się na montaż pompy ciepła, jest troszkę większe finansowanie. Bez pompy ciepła to jest trzysta sześćdziesiąt tysięcy, z pompą ciepła trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I koszyczek trzeci, czyli termomodernizacja bez wymiany źródła ciepła. I tutaj, proszę Państwa, w programie jest taki bardzo ważny zapis mówiący o tym, że we wspólnocie mieszkaniowej trzeba zdemontować wszystkie nieefektywne źródła ciepła, które służą na potrzeby stu procent powierzchni ogrzewanej budynku. Należy to czytać w taki sposób, że jeżeli we wspólnocie mieszkaniowej kilka mieszkań ma już zamontowane ekologiczne źródło ciepła, a kilka mieszkań nadal funkcjonuje w oparciu o kopciuchy, to niestety właściciele bądź najemcy tych lokali, gdzie są nieefektywne źródła ciepła, najpierw muszą złożyć wnioski indywidualnie na wymianę swojego źródła na, na jakieś ekologiczne, a następnie składają już jako wspólnota wniosek i tylko z tego trzeciego koszyczka, czyli termomodernizacja. No taki zapis jest, jest to zapis bezdyskusyjny, więc tak, tak wygląda sprawa przy wspólnocie. Oczywiście wspólnota w ramach termomodernizacji może jeszcze modernizować instalacje C O C W, zamontować rekuperację, no i wykonać cały zakres termomodernizacyjny, czyli docieplić przegrody budowlane, wymienić stolarkę okienną, drzwiową. Tutaj zachowany jest wprost zapis programu Czyste Powietrze, czyli oddzielamy przegrody ogrzewane od nieogrzewanych. W przypadku, w przypadku przedsięwzięcia termomodernizacyjnego jest konieczne jeszcze wykonanie ekspertyz, takich jak ornitologiczna lub chiropterologiczna i przeprowadzenie audytu energetycznego. Audyt energetyczny to jest podstawowy dokument, w oparciu o który wspólnota powinna przeprowadzić swoje prace.
No i tutaj wspólnota mieszkaniowa, jeżeli chodzi o sieć ciepłowniczą, utrzymany jest ten sam warunek. Pozostałe, pozostałe rzeczy, takie jak zakup i montaż jednego wspólnego źródła ciepła, no to jest to, że tak powiem, przy wspólnocie rzecz zrozumiała. Jeżeli chodzi o urządzenia, no to tutaj drugi nabór doprecyzował i bardzo ujednolicił zapisy, a wręcz skopiował je z programu Czyste Powietrze. No bo przedtem było dużo zastrzeżeń co do kominków, jak to ma funkcjonować. Teraz wprost są wymienione kominki rekreacyjne. I jest oznaczenie, tak, że wszystkie źródła ciepła we wspólnocie mają spełniać wymogi aktów prawa miejscowego i, i proszę Państwa, w żadnym programie dotacyjnym od tego nie uciekniemy. Proces obsługi programu jest nadal taki sam, czyli gmina zainteresowana realizacją programu na swoim terenie aplikuje do Wojewódzkiego Funduszu o pieniądze. My jako Wojewódzki Fundusz przekazujemy dotacje ze środków udostępnionych nam przez Narodowy Fundusz. Narodowy Fundusz to jest twórca tego programu, więc od niego wychodzą te środki. I jakby, proszę Państwa, nie patrzeć na ten program, to główny ciężar jego realizacji spoczywa na gminie. Działa to zupełnie inaczej niż Czyste Powietrze, więc tutaj gmina po prostu od A do Z zajmuje się kompleksowo programem, od opracowania dokumentów, co czasami bywa też problematyczne, no bo mimo że jest oferta ogólnopolska, na bazie której Państwo pracujecie nad swoimi dokumentami wdrożeniowymi, to jednak jest pewna swoboda kształtowania tego regulaminu po stronie, po stronie gminy, która niejednokrotnie budzi, budzi wątpliwości. Gmina oprócz, oprócz przygotowania dokumentów zajmuje się przeprowadzeniem naboru, zajmuje się weryfikacją, kontrolą i koniec końców trwałością zadania. Jeżeli chodzi o zmiany i myślę ze swojego punktu widzenia, że to są zmiany pożyteczne dla gmin, to przede wszystkim teraz możecie Państwo w ramach drugiego naboru składać wniosek o płatność raz na miesiąc. Już nie raz na kwartał, tylko raz na miesiąc. Od momentu, kiedy Wojewódzki Fundusz wypłaci Państwu pieniądze dla swoich mieszkańców, już nie macie siedem dni na przelew, a czternaście. To też jest bardzo duże udogodnienie, bo były symptomy, znaczy były, znaczy może nie symptomy, tylko gminy zgłaszały takie zastrzeżenia, że po prostu te siedem dni to jest bardzo mało na wypłatę takiej dużej ilości przelewów. Jeżeli gminy zdecydują się na wprowadzenie najemców do dotacji, no to tutaj najem charakteryzuje się tym, że jeżeli jest krótkoterminowy i się zakończy z najemcą, no to wtedy gmina musi przyjąć na siebie obowiązki wynikające z umowy dotacyjnej, czyli de facto ona już dba o zachowanie tego, o zachowanie tego okresu trwałości.
I tutaj w naborze drugim pojawia się od razu coś, co w naborze pierwszym wyszło po pewnym czasie, a mianowicie zasadność realizacji inwestycji. Tutaj już Państwo od razu wskazujecie, na jakiej podstawie oszacowaliście zapotrzebowanie na akurat takie pieniądze, o które chcecie się ubiegać. Wyszło to stąd, że po prostu gminy bardzo często ubiegały się o pieniądze zbyt duże w stosunku do po prostu do swoich możliwości. A to powoduje, że jest blokada po prostu pieniędzy w całej ogólnej puli. Także teraz gmina jest zobowiązana udowodnić taką zasadność, czy to proszę Państwa na podstawie ankiet, czy tutaj też jest mówiona o deklaracji. Są zapytania, czy Państwo możecie posłużyć się C E B-em, czy jakimiś swoimi prywatnymi, znaczy może nie prywatnymi, inwentaryzacjami, które, które wykonywaliście na poczet zadania, z, które było, wykon- które było właśnie na podstawie programu ochrony powietrza przez Państwa, przez samorząd wymagane. To jest akurat teraz, powiem tak, w konsultacji, więc jeszcze dzisiaj Państwu nie, nie odpowiem na to pytanie. Jeżeli chodzi o informację o programie, to proszę Państwa, po pierwsze dwie, dwie dedykowane strony. Pierwsza strona to strona ogólna Czystego Powietrza, druga strona to strona Wojewódzkiego Funduszu, gdzie, znajdujecie, gdzie znajdują się dokumenty wdrożeniowe. Drugie źródło to na pewno kontakt z Narodowym Funduszem poprzez skrzynkę podawczą. Ponadto możecie się Państwo również kontaktować z koordynatorem programu Ciepłe Mieszkanie w Wojewódzkim Funduszu, a także z zespołem doradców energetycznych. My, proszę Państwa, jako zespół doradców energetycznych, jeżeli nie odpowiemy Państwu od razu na pytanie, to będziemy drążyć temat i konsultować w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Czasami nam to idzie lepiej, czasami nam to idzie gorzej, ale zawsze, proszę Państwa, staramy się, żeby takie odpowiedzi były jak najbardziej dla Państwa zrozumiałe i takie jednowymiarowe. O, tak bym to może ujęła. I, i tak jak już wspominałam na początku, zapraszam Państwa na to szkolenie pod koniec listopada. Jeżeli już teraz macie Państwo jakieś wątpliwości na temat drugiego, drugiego naboru, to fajnie byłoby po prostu gdzieś zadać pytanie mailowe do nas, do doradców energetycznych. My postaramy się do tej końcówki listopada uzyskać jakąś odpowiedź w Narodowym Funduszu, tak żeby po prostu to szkolenie było po prostu dla Państwa z korzyścią. Ze strony, ze swojej strony bardzo dziękuję. Oddaję już głos koledze Romanowi.